This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so
Budziłam się dzisiaj bardzo zmęczona. A czemu? Już wam powiem. To chodzi o mój sen. Ty się nie śmiej, bo to jest o tobie. Nie, nie, nie śmiej się, bo to nie jest śmieszne.
Ale dlaczego mnie obwiniasz o coś, czego nie zrobiłem? To było...
Zrobiłeś w moim śnie i to było okropne. Słuchajcie. Więc ja wracałam ze sklepiku naszego centra, wracałam do domu. Dwóch gości za mną szło. No i kurde, poszłam do takiego sklepu z alkoholem, który też mamy blisko naszego domu i zaczęłam pukać, żeby się tam schować, bo oni normalnie darli się na mnie, takie rzeczy mówili, więc poszłam do tego sklepu i się tam schowałam. Oni weszli do tego sklepu, pobili mnie, pobili pracowników, alkohol kradli, pobili nas wszystkich, ja biedna byłam skulona, a ten kurde wchodzi 20 minut później i się pyta, jest wino? I nawet nie patrzy na to, że wszyscy są pobici, że normalnie wszystko...
Ale to był sen.
I nie, no i co z tego, nawet nie zobaczył, że ja biedna leżałam pobita, normalnie oddychać nie mogłam i się pyta, jest wino?
Kochanie, dziękuję, że się o mnie martwisz. Czy mi nie brakuje mojego czerwonego wina?
A ci gości, którzy też byli pobity, tak kręcą głową, że nie, a po prostu sobie wychodzi. Jest wino? A jego córka leży tam pobita, tego nie, ja taka zła wstałam, taka wkurzona, idę do niego i się zaczynam na niego drzeć. No nie.
Ale to był tylko sen, to nie był...
Się obudziłaś. Jest wino? A nie, gdzie moja córka?
I co, obudziłaś się? Usłyszałaś, jak woła nas na śniadanie dzisiaj? <laughs>
Jest wino?
Wiesz co? Bierzesz za bardzo to do siebie. To był tylko sen, na pewno bym tak nie zareagował.
Ale słuchajcie, coś musiało się dziać, bo Weronika miała przegryzioną wargę rano, jak się obudziła.
No.
Musiała być bardzo zestresowana, jak ją pobili.
Żartuję, żart, nie widzieliście tych oczu.
Słuchaj, ja bym się wcale tak nie zachował. Ja bym się zapytał, czy jest wino i piwo. <laughs>
A to ze mną! Ty mnie widziałeś! Bo ja byłam w takim miejscu, że na pewno mnie widziałeś, bo ty się rozglądałeś po takim tym. I nawet tym gościom nie pomogłeś.
Dobrze. Dobrze, ale to był tylko sen.
Jest wino? Ci zaraz ci dam tylko sen.
But one subscribers, thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that
Pewnie wiecie, że mamy drugie konto na TikToku, The Pusheen Family.
I mamy takie zasięgi!
I czytamy wszystkie komentarze i muszę wam powiedzieć, że niektórzy z was macie kija tak daleko w dupie.
Tak głęboko!
No, normalnie nie macie w ogóle dystansu do siebie. No, ja czytając te komentarze, ja się po prostu śmieję. I czasem macie takie pomysły, że normalnie genialne są te komentarze, ale też takie żenujące.
Tak. Napięcie jak nie powiem co. Jesteście spięci jak plandeka na żółw.
Dlatego na szybko chciał powiedzieć, ja wam powiem, bo nie boję.
Dziś po raz pierwszy skusiłem się, żeby wejść do azjatyckiego marketu, bo chciałem zobaczyć, co tu ciekawego mają. Bo dziewczyny tu chodzą, robią jakieś zakupy, kupują coś. A ja tu w sumie jeszcze nigdy nie byłem. Powiem wam, no co, pieczarki mają. Jak w normalnym markecie. Tylko że alfabet jakiś taki dziwny, nie? A one coś tam oglądają, kupują. O, świeże ryby są w lodzie. Także, o, bułeczki bao są. Patrz, bułeczki bao są, Wera.
Wow.
Tu.
Wiem, bo ja już tutaj byłam.
Dla mnie to nowość.
Ciebie to wszystko nowość, bo ty nigdzie z nami nie idziesz.
Nie, no przecież by.
Nie, no nie, no i za każdym razem jak idziemy do azjatyckiego marketu, do obu, serio, nie do tylko jednego. I tak sapie.
Do drugiego już nie pójdę na pewno.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are Both liars, I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming?
Jesteśmy w innym pubie i ja mam sofkę VIP, patrzcie! Cała dla mnie, a oni, te losery, muszą siedzieć przy stoliku.
Cieszysz się?
Bardzo.
Bardzo?
Jestem bardzo dzisiaj zadowolona. Jest tutaj bardzo wygodnie, ale toalety to tragedia. Drzwi nie działają, spłuczka jakaś zepsuta.
Neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad.
Zrobiłam sobie przerwę w sprzątaniu, bo szczerze powiem wam, że mi się strasznie nie chce. Każda wymówka jest dobra, żeby nie sprzątać swojego pokoju, co nie? Piątka. Byłam ostatnio w Primarku i kupiłam sobie przepiękne paznokcie, że wiecie, że ja mam obsesję na punkcie French nails, bo o tym, o, prawie mi wypadły, bo mówiłam o tym na Instagramie i znalazłam takie kolorowe, są zarąbiste. Jak mój chłopak gdzieś mnie zabierze, to cyknę je sobie na ręce. Sorry, poprawka, nie na ręce, tylko na paznokcie. Lubicie nosić takie paznokcie, bo ja mam takie koleżanki, które się ich boją i jak ja się pytam ich czemu, to one myślą, że oderwą im całego pazura pod tym, a ja im mówię, że to nieprawda, że ten klej nie jest taki mocny, a one nie, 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 bo widziałam na TikToku, że tej dziewczynie się coś takiego stało, bla, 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 bla. Ja wam powiem tak, ja przyklejam takie paznokcie już od dawna i je nawet ze super glue przyklejałam. I tak wygląda moja płytka. Mam paznokcie? Mam. I jeszcze kupiłam sobie dół od piżamki. Tadam! To mi troszeczkę przypomina te spodnie Juicy Couture. I ja właśnie myślałam, że nawet jak będę w tym spała, to ja gdzieś też w tym pójdę, bo to jest takie słodkie, takie cozy. Czekajcie, muszę to w ogóle zmierzyć, bo to jest XS, tylko że to jest strasznie długie, bo wiecie, że ja mam krótkie nóżki. <laughs> W ogóle jestem krótka, więc o kurde, myślę, że będą za duże. O nie! Są takie ładne! O Jezus Maria. Okropnie w nich wyglądam. Zapraszam was do lustra, to wam pokażę, jak to wygląda. Co to jest? Co tutaj się dzieje? Halo? To jest rozmiar XS, a wyglądam normalnie jak... No, jeszcze pod tym mam leginsy, bo nie chciałam ich ściągać, ale normalnie... <laughs> Są strasznie długie. Primark, why? Chyba że będziemy chodzić tak. Pociągnę je. <laughs> Dobra, może nie tak daleko, ale podciągnę je i są tak w miarę okej. Plus ja dalej rosnę, więc zawsze będę mogła mieć je na dłużej. O, do dupy mi wchodziły. No i co ja mam zrobić? Oddać czy nie oddać? A dobra, szczerze, w nosie to mam. Po prostu nie będę w nich nigdzie wychodziła, będę w nich tylko spała. Ja dalej rosnę, więc może będą kiedyś na mnie dobre.
Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all.